Więc tak, jest czerwiec. Piękne popołudnie niedzielne. Wybraliśmy się na jagody do lasu. Jagody powinny być na krzaczkach. Jeśli nie zbierać w kubeczki, to sobie po prostu pojeść. Co się okazuje, znaleźliśmy tyle jagód. Dwie tylko. Nie ma ich po prostu nigdzie. A połacie jagód są jagodnic, jagodników, nie wiem jak zwał, jak zwał. Są wielkie, tam idą daleko, daleko, daleko i tych jagód praktycznie nie ma. Zanurzyłem żurawia w internet, żeby sprawdzić, co jest grane. I okazuje się, że w 17 roku, w 2017 w Polsce miała miejsce podobna sytuacja, gdzie wiosną przyszło ciepło i za chwileczkę ściął mróz. I mróz trzymał przez kilka dni, tak jak tutaj w marcu, i wytłukło jagody, że nie było żadnych jagód. W pierwszej chwili zastanawiałem się, czy nie są to jakieś po prostu, nie wiem, męskie krzaki czy coś. Ale nie wydaje mi się, żeby tak było. Każdego roku jako dzieciak zawsze widziałem, że jagody są wszędzie, ale pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. Jestem w szoku. Tutaj sobie jest parę. Jakieś dwie, jeszcze niedojrzałe. Także zabrałem żonę na jagody. Mówię, chodź, pokażę ci. I po prostu zawiodłem moją żonę. Tragedia. Jeżeli ktoś ma jakieś po prostu informacje na ten temat, czy to może być coś innego. Oczywiście jest to Anglia, ale nie podejrzewam, żeby w Anglii były inne jagodziny. Tutaj jest jakaś pojedyncza, tutaj jakaś malutka. No jest tragedia. Nie wiem, co mam powiedzieć. Więc pocieszmy się spacerkiem.